Runway jakiś czas temu pokazał model Gen 4 i ostatnio wprowadzili coś takiego, co się nazywa References. I tutaj Wam pokażę mniej więcej, jak to działa. I tu jest to fajne, że gość dał tylko osobę plus miejsce i dodatkowo w edytorze możemy jakby prosić o inne kąty tej miejscówki, czyli on sobie jakby zaczyna wyobrażać z innego kąta, z innej przestrzeni. Tutaj filmik możecie sobie oglądać, to jest 2 minuty 54, więc Ci zaraz wrzucę to. Tutaj jest na przykład taki przykład osoby, która jest wyobrażana w kilku tam powiedzmy lokacjach. Używając referencji jesteśmy w stanie bardzo szybko generować sobie taki moodboard, ja to tak widzę, że generuję sobie sceny, jakby klatki z tego filmu i wrzucać do tego runwaya, żeby on mi robił z tego animację i wideo i jakby cały film już będzie na tyle miał konsekwencje, konsystencję, że wchodzimy już w erę robienia filmów, nie?